Dzień dobry Państwu. Moim i Państwa gościem w dzisiejszym wydaniu Czerwony Dywan jest Jacek Stachursky. Dzień dobry.
Dzień dobry, witajcie.
Mogłabym dużo mówić, dużo opowiadać, ale to jest marka sama w sobie. No ktoś po prostu na polskim rynku fonograficznym e, niepowtarzalny. Masz takie w ogóle poczucie, że jesteś wyjątkowy?
Nie, nie. No. Wiesz co, u mnie wszystko dzieje się małymi kroczkami i e, myślę, że skupiam się na muzyce, więc powiem ci szczerze, że nie przyszłoby mi to do głowy, ale wiem, że sporo osób lubi moje piosenki. To trzeba przyznać, na przestrzeni lat tych osób przybyło i no, za to jestem wdzięczny.
Dlaczego powiedziałam wyjątkowy? Bo jesteś osobą, jesteś muzykiem, który całkowicie jak dla mnie wymyka się wszelkim klasyfikacjom i wszelkim stylom muzycznym. Zanim przejdziemy do dwóch najświeższych singli, WYLUUUZUJ i Ideał, chciałam cofnąć się w czasie. Chciałabym powiedzieć troszeczkę, ale troszeczkę więcej. Lata osiemdziesiąte to jest zespół I F, zespół mocno rockowy.
Tak. Znaczy on miał różne oblicza, ale głównie jeżeli mieliśmy już jakieś lokalne epizody i sukcesy, to one były związane z muzyką rockową, taką mocną muzyką rockową.
Czyli od początku to była bardzo duża wszechstronność muzyczna, bo z kolei przechodząc do albumu Taki jestem i pierwszego wielkiego przeboju, to to akurat troszkę dalej było od muzyki rockowej. Co to się takiego stało? Co to za wolta muzyczna, że nagle nastąpiło takie spróbowanie innego stylu?
My takie sukcesy, tak jak już wcześniej wspominałem, jako zespół If Boys odnosiliśmy, tutaj zagraliśmy na jakimś festiwalu, tutaj zagraliśmy na jakimś fajnym koncercie, gdzieś tam telewizja coś o nas yy, powiedziała, napisała, ale jakoś takich większych sukcesów nie było, mieliśmy przerwę i po tej przerwie nagraliśmy bardzo dobry materiał rockowy, naprawdę bardzo dobry jak na tamte czasy materiał i chcieliśmy go gdzieś wydać i już teraz nie pamiętam, ktoś powiedział mi albo, albo przekazał, że jest taka firma na Śląsku, która wydaje, właśnie poszukuje nowych talentów, nowe zespoły chciałaby wydawać i być może tam dobrze było, abyśmy, jakbyśmy z tym materiałem poszli. Ja pojechałem i oni faktycznie im się spodobał ten materiał, ale powiedzieli, że teraz nie wydają takiej muzyki i czy do czasu wydania tej naszej muzyki rockowej, nowej płyty, czy zechciałbym nagrać dwa utwory pod jakimś pseudonimem, bo oni robili taką składankę z polską muzyką taneczną, dance, power dance to się nazywało i brakowało im po prostu wykonawców. No ja powiedziałem, to nie ma sprawy, no mogę spróbować. I tak spróbowałem, że I jeden z tych utworów, który się znalazł wtedy na składance, odniósł naprawdę duży sukces. Ogromny sukces, taki jestem. I no, to był taki duży zwrot, no i też oczekiwania w stosunku do mnie w firmie, no, że zaczęliśmy myśleć o wyprodukowaniu całej płyty, a potem już się potoczyło. Także takie to były koleje, mimo że byłem muzykiem rockowym i cały czas się czuję muzykiem rockowym, to w tym momencie los, opatrzność dał mi szansę zaistnieć w innym gatunku muzycznym, a że zależało mi na tym, żeby to było najlepszych lotów, czy, czy, czy produkcyjnie, żeby to naprawdę było tak muzycznie dobre, abym mógł jako artysta poradzić sobie z tym potem, z tymi wyzwaniami na scenie. No to trochę czasu zabrało, niemniej jednak sukces był na tyle duży, że musiałem nauczyć się pracować w branży muzycznej, która nie miała nic wspólnego z muzyką rockową, ale chyba sobie poradziłem, jak myślisz?
Myślę, że tak, ale wiesz co, to nie sądzę, że to tak do końca było porzucenie tego takiego sznytu rockowego, bo na przykład Zostańmy razem z taką mocną gitarówką bardzo przypomina do tej pory balladę rockową.
No bo to była piosenka właśnie z czasów tamtego zespołu. Część utworów, które pojawiły się jako Jacek Stachursky, czy Stachursky wcześniej była skomponowana i miała swoje pierwsze, nawet bym powiedział, nagrania muzyczne, bo niektóre były w studiu nagraniowym nagrywane jako If Boys. To były rockowe utwory, także masz bardzo dobre wyczucie i świetnie się orientujesz, bo tak było. Zresztą ja już nawet na tych płytach z muzyką taneczną starałem się raz, że śpiewałem głosem, który jakby nie mieścił się w konwencji klasycznej muzyki tanecznej, klubowej, eurodance, gdzie raczej przeważały głosy o takiej łagodniejszej barwie, a tutaj nagle wyskoczył gość, który śpiewa muzykę taneczną, klubową, a, a śpiewa no, głosem, który raczej przypomina wokalistów rockowych, ale już na tych płytach, może nie na tej pierwszej, chociaż tam też się pojawiły ballady, ale już na drugiej, na trzeciej tam już coraz więcej tych utworów starałem się takich, powiedzmy sobie, pomostowych wprowadzać do repertuaru. Natomiast płyta, gdzie pojawiło się Zostańmy Razem, no to ona jest w połowie rockowa, a w połowie klubowa, co było w ogóle ewenementem i to był wielki eksperyment nasz wtedy. Zresztą toczyliśmy straszne boje i dyskusje i, i, i nawet można by powiedzieć, że kłótnie, czy w ogóle tak, takie wydawnictwo ja po takich sukcesach, nazwijmy sobie, w muzyce dyskotekowej mogę sobie pozwolić wprowadzić, ale jak się okazuje, rynek pokazał, że, że, że te utwory nawet w takim wykonaniu też bardzo się spodobały i Gdy zapłaczesz, Zostańmy razem, Typ niepokorny, Czuję i wiem, no to to były naprawdę spore przeboje. No one nie miały nic wspólnego z muzyką dyskotekową, natomiast ja nadal Mimo takiego, nazwijmy to, zwrotu w muzyce, byłem postrzegany i klasyfikowany jako artysta taneczny, klubowy, dyskotekowy. Także długo, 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 dużo czasu nam zajęło, żeby zmienić postrzeganie Jacka Stachursky'ego na rynku, chociaż myślę, że cały czas gdzieś tam w sercach ludzi e, dzielą mnie na artystę, który potrafi zaśpiewać fajną muzykę do tańca i też miłe, spokojniejsze piosenki. Po prostu taki jestem.
To, że te płyty pokrywały się platyną, to mówi samo za siebie i te utwory właśnie Zostańmy razem, Gdy zapłaczesz, Uciekam stąd, to są hity, które do tej pory no, są na rynku i nie ma chyba osoby, która by ich nie znała. Powiedz mi, to były czasy, kiedy nie było mediów społecznościowych. Nie czułeś się wtedy pomijany, bo w tych takich, powiedzmy sobie, czasopismach, gazetach e, muzycznych, rockowych rzadko się pojawiałeś. Chyba w Machinie pierwszy raz, z tego co pamiętam, pojawił się z tobą wywiad. Tylko nie pamiętam, który to był rok.
To były takie małe kroki medialne, wiesz, bo na początku oczywiście raz, że byłem wkurzony, ja byłem bardzo wkurzony, dlaczego utwory, gdzie poświęcam właściwie pół życia na to, żeby wyprodukować je w zagranicznych studiach nagraniowych, żeby one były zbliżone produkcyjnie do, do najlepszych europejskich utworów, bo ja pracowałem z producentami, którzy tworzyli wtedy no, jedne z większych przebojów na rynku włoskim, a także niemieckim, w związku z tym myśmy mieli porównywalne brzmienie i porównywalne produkcje, tylko że śpiewałem po prostu tak, jak śpiewałem i śpiewałem w języku polskim. I ja powiem ci szczerze, byłem bardzo mocno wkurzony na to, że nie użyję jakiegoś mocniejszego słowa, że akurat stacje radiowe w Polsce, mówię o tych głównych stacjach radiowych, bo stacje lokalne bardzo fajnie prezentowały i tutaj nie było raczej większych problemów z prezentacją utworów, szczególnie w takich programach typu Piosenka na życzenie albo, a, albo w rotacjach dziennych. Natomiast główne stacje radiowe i telewizyjne kompletnie pomijały tę muzykę i jakby nie zauważały tego, że jest artysta, który no, powinno się przynajmniej dać mu szansę. Przynajmniej tak ja wtedy to postrzegałem, żeby już, bo ja nie jestem tutaj obiektywny, jestem subiektywny, patrzę po, przez pryzmat tego, co mnie interesowało i byłem zaskoczony tym, że pojawiają się inni artyści i wykonawcy, którzy są prezentowani, a moje utwory akurat nie. I to były takie, powiem ci, malutkie kroczki. Tutaj się coś wydarzyło, tu jakiś epizodzik, tu jakiś krótki wywiad. Pierwsze lody na przykład w jednej z dużych stacji radiowych prze, przeważyła piosenka, przełamała piosenka, która była duetem z D J-em Bobo na przykład. Natomiast potem dobry występ na festiwalu w Opolu, gdzie otrzymałem super jedynkę, to spowodowało, że coraz jakby było większe grono tych, tych, tych osób, które zwracały uwagę na Jacka Stachursky'ego i te piosenki, że ludziom się one podobają, że sprzedaje się to w dużych nakładach, że naprawdę e, te piosenki goszczą w sercach ludzi i towarzyszą im w życiu w najważniejszych momentach. I to był pewien proces, który na, Jeżeli codziennie z nim obcujesz i, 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 i jakby jesteś w ferworze walki, jak ja to mówię, to tego się nie dostrzega. Natomiast osoby, które patrzą z boku i powiedzmy sobie obiektywnie mogą spojrzeć na to, to one te, te, te takie jaśniejsze momenty są dla nich ewidentne i zauważalne i na tej bazie mogą budować sobie wyobrażenie tego, że Jacek Stachursky na przestrzeni tam powiedzmy sobie sześciu, siedmiu lat czy dziesięciu pierwszych odniósł spory sukces, bo z artysty, który gdzieś tam funkcjonował na obrzeżach polskiej muzyki rozrywkowej, no zaczął pojawiać się na największych antenach radiowych i telewizyjnych w kraju, więc powiem z, z takiego horyzontu czasowego, kiedy teraz na to patrzę, miałem, każdy artysta marzy o tym, aby mieć swoje pięć minut i wyobraź sobie, że ja jak tak prześledziłem cały ten mój okres, to ja miałem chyba cztery razy swoje <laughs> pięć minut na rynku. Za każdym razem to były inne piosenki, które jakby dyktowały ten czas, kiedy były te wzloty, a potem, no nie chciałbym powiedzieć, że upadki, ale jakieś zahamowania e, toczącej się e, kariery. Niemniej jednak głównie wydaje mi się, i tutaj chyba to potwierdzić, tak mi się wydaje, że właśnie same te piosenki, to one były kluczowe w tym wszystkim. Bo gdyby nie pojawiły się fajne piosenki, które ludziom się podobały, no to jakiekolwiek inne zabiegi czy próby dokonania czegoś chyba nie byłyby tak zauważalne, jak to teraz można po czasie ocenić.
No ja jeszcze raz podkreślę, brak social mediów, brak tak jakby wsparcia szerszego medialnego, a każda z tych płyt pokrywała się platyną i to w czasach, kiedy ten rynek piracki był bardzo prężny, to też trzeba podkreślić, że zakup tak jakby płyty pirackiej nie był wtedy najmniejszym problemem. E, chciałam zapytać teraz o Typ Niepokorny, kolejną piosenkę, która stanowi taki milowy krok. Tu też jest taka e, muzyczna wolta i zastanawiam się, w jakim to poszło kierunku, bo to nie jest utwór rockowy, nie jest to utwór w żaden sposób dance'owy, to jest utwór Jacka Stachurskiego. Masz takie poczucie?
Co on jest ze mną kojarzony, ja wprowadziłem go na rynek, aczkolwiek on był wcześniej znany, bo to jest piosenka, którą zaśpiewał kiedyś.
I am the one of lonely, tak.
No, Chesney Hawkes zaśpiewał e, i on wtedy mi bardzo się podobała ta piosenka i jak przyszedł taki moment, kiedy szukałem repertuaru na nową płytę, bo było straszne, przepraszam, że użyję takiego słowa, ale ono dosyć dobrze będzie tłumaczyło tamten czas. Ciśnienie na to, żeby wydać nową płytę. Po kolejnej, która była dużym sukcesem, znaczy po kolejnej, po poprzedniej, gdzie było Zostaniemy Razem, Wigilia, Czekałem na taką jak ty e, i kilka tam jeszcze innych utworów, które bardzo ludziom się podobały, chociaż te, o których ty mówiłaś, e, klubowe, no też były takie z pogranicza techno i wiksy, tam Chłosta na przykład. Cała ta płyta bardzo dobrze, mimo zróżnicowanego materiału muzycznego i w ogóle e, można by powiedzieć utworów, które ze sobą nie miały tak na dobrą sprawę kompletnie e, nic wspólnego. Tam nie było spójnej całości, tam były, tam były same przeboje, ale to nie łączyło się w jakąś w taką całość, którą by można teraz było no, interpretować jako specjalnie przemyślane wydawnictwo, ale powiem więcej, ta płyta odniosła sukces i zaskakujący, bo była trwoga, że jak artysta taki jak ja może sobie nagle z utworów dyskotekowych zagrać utwory rockowe i, i, i czy to ludzie zaakceptują. Okazało się, że zaakceptowali tak mocno, że oczekiwali kolejnej płyty. I ja powiem szczerze, że nie miałem repertuaru wtedy i sięgnąłem po raz pierwszy do tego, co uważałem, że, że zawsze chciałem zrobić, czyli do tych piosenek, do takich piosenek na świecie, które bardzo mi się podobały i chciałem je wykonać w języku polskim. I na tej kolejnej płycie tam właśnie kilka takich utworów jest, bo Typ Niepokorny to jest Chesney Hawkes, ale jest na przykład jest piosenka, do której w klipie występowałem z Leonem Niemczykiem, Czuję i wiem, i to jest Restless Heart Petera Cetery. W związku z... I tam jeszcze kilka z Thin Lizzy jest na przykład cover y, Thin Lizzy, Sun, Sundown Downtown, tak mi się wydaje. Y, Więc to nie było jedyne moje, jedyny mój ukłon w kierunku zagranicznego materiału muzycznego, który pojawił się na tych płytach. I Typ Niepokorny, właściwie w oryginale jest taką poprockową piosenką. No i ona, u mnie ona się nie różniła specjalnie od oryginału. Wykonanie, no i, i, i tekst polski jednak spowodował, że ludziom się to bardzo spodobało. Tak, takie ja odnoszę wrażenie. Tak jak mówię, ja nie jestem obiektywny w tej kwestii, trudno mi powiedzieć. Ty jesteś o wiele lepszą osobą, która może to ocenić z perspektywy właśnie twojej osoby, jak ty to postrzegałaś i, i, i jak, jak na ciebie, powiedzmy sobie, oddziaływało to, jak ludzie odbierają tą piosenkę.
Płyta, która miała miejsce w dwa tysiące drugim roku, zawierała mój ulubiony utwór, który często zresztą pojawia się na naszej antenie, Wilcze Echa, ale ja chciałam rozmawiać o czymś innym, co jest związane z tą płytą, a mianowicie nagrałeś soundtrack czołowy do serialu Samo Życie. Byłeś zaskoczony, kiedy padła taka propozycja?
Tak. To jeden z moich znajomych, którego poznałem gdzieś tam w jakichś okolicznościach rozrywkowych, w sensie rozrywkowych, mówię sceny estradowej, a nie. On mówił, że jedna z firm jest zainteresowana współpracą ze mną i byłoby fajnie, gdybyśmy spróbowali coś y, zrobić. I on chyba zaproponował mi właśnie w ramach takiej, takiej rozpoczęcia takiej współpracy, czy byłbym zainteresowany, żeby e, zaśpiewać tą piosenkę. Z tym, że ja wtedy jeszcze nie wiedziałem, że ona będzie do serialu. Ja się dowiedziałem dopiero dwa dni przed wejściem do studia, że ona będzie.
Mm.
Tylko dostałem po prostu demo, czy mi się podoba, bo ja mówię, ja chętnie zaśpiewam, ale muszę zobaczyć, muszę usłyszeć, czy mi się spodoba. Tak. I, i wysłał, i bardzo mi się spodoba. Mówię, okej, to nagrywamy. I dopiero jak przed samym, powiedzmy sobie, spotkaniem w studiu nagraniowym dowiedziałem się tam dwa dni czy trzy dni wcześniej, że ona być może będzie w serialu. No, ale jak powiem ci, że jak nagrywaliśmy, to w ogóle o tym nie myśleliśmy, bo to tak, wiesz, takich propozycji się pojawiało, to, to, to jakaś taka, to jakaś tamta, wiesz, i większość tych propozycji, powiedzmy sobie, z branży muzycznej, ona się pojawia, coś jest realizowana, ale ona nigdy nie wypala, więc tutaj, wiesz, wszedłem do studia, nagrałem piosenkę i po prostu dalej ruszyłem e, kolejne jakieś dni e, związane z moją działalnością i troszkę, powiedzmy sobie, gdzieś tam umknęła mi ona z horyzontu rozmyślania i, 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 i Mietek właśnie Jurecki zadzwonił do mnie, słuchaj, będzie fajnie, bo chyba ta piosenka wchodzi do serialu. No ale też nie wiedzieliśmy, jaki to będzie serial i czy on odniesie sukces, ale on odniósł wtedy sukces, z tego co wiem.
Tak, tak, tak.
No ludzie go oglądali. Zresztą to był jeden z nielicznych seriali w ogóle wtedy jeszcze w Polsce, bo tam było tylko kilka. No i on tak się wpisał, tak nie będę ukrywał, że zastanawiałem się, czy mogliby zrobić jakieś nowe, no, nową, no nie wiem, nową, jak coś, coś w serialach jest, nowe co?
Nowo, nowy sezon, nowy, kolejny sezon.
Kolejne odcinki chyba nie, nowa, nową edycję, o, nową edycję.
<laughs>
<laughs> No ale na razie nie słyszałem, żeby ktoś tam coś w tej kwestii. Ale zobaczymy. Nie wiadomo, może jednak.
Nie bałeś się zmierzenia z Frankiem Sinatrą?
Nie. Ja bardzo lubię tę piosenkę. E, lubię ją w kilku wykonaniach, nie tylko Franka, ale lubię Polanka też bardzo fajnie.
Mhm.
Gdzieś e, widziałem w takich filmach niepublicznych, bardzo dobrze e, sobie radził z tą piosenką. E, Robbie Williams bardzo fajnie ją zaśpiewał, bardzo mi się podobała. Oczywiście Elvis Presley i jego wykonanie też koncertowe, no to też było super. Także bardzo mi się podobała ta piosenka i starałem się zbliżyć w warstwie tekstowej do przesłania, jakie jest w oryginale w tym tekście. I wydaje mi się, że kolejny raz powiem, że nie jestem tutaj obiektywny, ale jest to jeden z lepszych tekstów do tej piosenki w polskim wykonaniu.
Zdecydowanie. No i teraz kluczowa kwestia. Powiedz mi, czy byłeś zaskoczony ogromnym sukcesem szampana i truskawek?
A wiesz co, że Szampan i Truskawki nadal odnoszą sukces. A teraz,
Tak, ja wiem, że nadal odnoszą sukces i to ogromny.
no to było chyba siedem, nie wiem, bo wydaje mi się, moim zdaniem, że to był dwa tysiące osiemnasty rok. Takie, takie jest wrażenie.
Albo dziewiętnasty, albo dziewiętnasty.
Chyba jakoś tak. I nagle teraz ja dostaję informację, że znowu, nie wiem, jakiś jest szał na ten szampan truskawki, ma bardzo dużą słuchalność. To jest naj, najlepiej słuchalna moja piosenka na wszystkich e, e, portalach streamingowych w Polsce. W ogóle. Także no, ja się bardzo cieszę. To jest naprawdę fajna, rozrywkowa, bardzo Jak na tamten czas, kiedy myśmy ją robili w dwa tysiące osiemnastym roku, to była bardzo dobra produkcja. Daniel Maczura naprawdę stanął na wysokości zadania. Zresztą w ogóle Daniel Maczura pracuje ze mną wiele, wiele lat i, i, i większość tych przebojów, które stworzyliśmy, czy, czy produkcji muzycznych, no to są jego produkcje i on naprawdę jest w tych po prostu tak sprawnym producentem, że ma świetne pomysły, wyczucie w ogóle. No i też jest bardzo oryginalnym i takim niepowtarzalnym, czyli każdy z tych utworów gdzieś tam, który się pojawia, naprawdę pokazuje, że, że, że ma szeroki wachlarz produkcyjny, a Szampanie Truskawki, no to był trafiony idealnie. No pamiętam, ja do tej pory pamiętam cały proces produkcyjny, powiedzmy, jak on powstawał, od demo wersji poprzez różne, że tak, pomysły, aż do efektu końcowego. I e, wszyscy byli zaskoczeni, od jakiego pierwowzoru wyszliśmy, a na czym skończyliśmy. <laughs> Włącznie z nami. <laughs> No ale było warto, bo piosenka odnosi spory sukces.
No słuchaj, to jest nawet kwestia tego, że jest już w takim obiegu powszechnym stwierdzenie: ja jestem gwiazda, ze mną jest jazda.
No i bardzo się cieszę, na tym to polega. Essa też jest dobrą piosenką, też wszyscy. Przecież Essa to było słowo roku e, e, chyba kilka lat temu.
Dokładnie.
Także e, jak w dwa tysiące szesnastym roku robiliśmy ten utwór, no to nikt nie przypuszczał, że, że to będzie taka popularność piosenki i że też to słowo gdzieś tam znowu wróci. Bo to ani ja go nie wymyśliłem oczywiście. Natomiast ono zawsze się u mnie gdzieś tam w życiu przewijało od pamiętnej sceny w Sex Misji poprzez inne jakieś sytuacje. Zawsze to essa ja używałem gdzieś tam prywatnie i w naszym kręgu towarzyskim ono funkcjonowało. No i przeniosłem to do piosenki i też spory sukces. Także ostatnie lata były dla mnie wyjątkowo łaskawe, jeżeli chodzi o takie piosenki lubiane przez, przez, przez słuchaczy, tak? Przez odbiorców. Tak?
No więc teraz przechodzimy do tych piosenek tu i teraz, WYLUUUZUJ, taki troszeczkę swingujący, bardzo sympatyczny i niosący bardzo fajne przesłanie utwór.
Mi się bardzo podoba, to jest taki utwór z przymrużeniem oka troszeczkę.
Mhm.
To jest też taki utwór z, z takim delegacją do tego, że jeżeli ktoś nie ma słów, żeby komuś innemu coś przekazać, to dobrze mu podesłać tą piosenkę, niech posłucha. Poza tym to też jest takie, wiesz, trochę spojrzenie na, na życie, pewne aspekty życiowe, do których należy podchodzić właśnie, może nie z przymrużeniem oka, ale z takim dystansem, tak? I to takim rozsądkowym, takim normalnym, wiesz, niekombinowanym, nieanalitycznym, tylko takim dystansem po prostu, no takie, trzeba być wyluzowanym po prostu. <laughs> Co ja tu będę mówił, no. Trzeba się wyluzować, jak, jak sytuacja, że, że tak powiem, na to pozwala.
No i twoja najświeższa propozycja, premiera wczoraj, czyli Ideał. Często poruszasz w swoich e, piosenkach, w swoich utworach takie właśnie relacje damsko-męskie. Często śpiewasz o miłości. To jest, można powiedzieć, taki też motyw przewodni twojej, twojej twórczości.
Ja myślę, że to jest właśnie utwór dedykowany głównie do, dla osób, yy, które są właśnie yy, owładnięte yy, miłością, tak bym powiedział. No, myślę, że on, my, myśmy, my też go będziemy dedykować szczególnie, wydaje mi się, parom młodym, bo to uważamy, że to jest bardzo fajny utwór, który może towarzyszyć parom podczas tego najważniejszego momentu. I ten utwór, powiedzmy sobie, w momencie, kiedy ja już go usłyszałem, zaśpiewałem i, i, i ujrzałem efekt końcowy, doszedłem do wniosku, że to może być taki utwór, który będzie się pojawiał bardzo często w takich momentach, jeśli wiesz, o czym ja mówię.
Wiem, o czym mówisz, nie chciałam szufladkować. Pierwszy taniec, podejrzewam, będzie w dużej części twój.
Mam nadzieję. <laughs> A potem powtórki. No ale w każdym razie taki utwór ma przesłanie i wydaje mi się, że ty jako no, fachowiec na pewno to wychwyciłaś.
Tak. E, powiedz mi, czy te dwa single, kolejne single są zwiastunami jakiejś kolejnej płyty?
Tak, jeszcze będzie kilka utworów, bo jeszcze będzie Wiktoria, będzie jeszcze Bonita, e, takie tytuły utworów, będzie jeszcze Jak Dobrze, którego już gramy na koncertach, jest bardzo fajnie przyjmowany, bardzo dobrze jest przyjmowany, a tytuł utworu Jak Dobrze, także trochę tych nowości się pojawi. Sam jeszcze nie wiem, bo to wiesz, cały czas codziennie coś się dzieje, wiesz, jak się nic nie dzieje, jest spokój, to wystarczy jeden telefon i, i wpadają nowe pomysły albo propozycje, więc tych utworów nowych trochę się pojawi w tym roku, ale oprócz tego ja przygotowałem takie wydawnictwo retrospektywne, gdzie nagrałem osiemnaście moich utworów, czy moich piosenek, które są najpopularniejsze albo najbardziej ulubione przeze mnie, w nowych wersjach, to znaczy może nie tyle nowych, jakichś zaskakujących, tylko nowocześniejszych na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Czyli począwszy od samych początków mojej działalności, jeszcze przed Jackiem Stachurskim, typu Zostańmy Razem, Kowbojskie Życie, potem Jacek Stachursky Taki Jestem, e, e, Gdy zapłaczesz, czuję i wiem, Typ niepokorny, e, i jeszcze kilka utworów by się tutaj znalazło, na przykład Cholerny Czas z dziewięćdziesiątego piątego roku, to jest bardzo ładną piosenką. I wydaje mi się, że jeżeli by się udało, z czego bym był bardzo zadowolony, to jakby na koniec tego roku ukazało się takie wydawnictwo, nazwijmy to retrospektywne typu The Best of, czy jakiś inny tytuł, jeszcze nie, nie, nie zastanawiałem się nad tym, to byłbym bardzo zadowolony. Powiem szczerze, że to jest moje marzenie na ten rok i będę do tego dążył. Jeżeli nie, no to mamy jeszcze dwa tysiące dwudziesty szósty i myślę, że w ciągu tych dwóch lat na pewno coś się pojawi. Czy to będzie nowe wydawnictwo? Trudno mi teraz powiedzieć, ale na pewno jakieś wydawnictwo spod znaku Jacka Stachursky'ego się pojawi na rynku.
No to taki The Best of będzie na pewno wielką gratką dla fanów. Myślę, że nie mogą się już doczekać. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Było mi bardzo, bardzo miło.
Ja tobie także.
Gościem dzisiejszego Czerwonego Dywanu był Jacek Stachursky. Do usłyszenia.
Trzymajcie się, dziękuję ci jeszcze raz i trzymajcie się, niech moja muzyka będzie z wami zawsze i wszędzie.